Witam, nazywam się Miłosława Krogulska i razem z Izą Podlaską przedstawimy horoskop dla dwunastu znaków zodiaku.
Witam serdecznie.
Co nas czeka, Iza, w tym tygodniu, który zacznie się trzydziestego pierwszego maja?
W tym tygodniu wszyscy będziemy czekać na Boże Ciało i wolne dni, więc pierwsza połowa tygodnia tak naprawdę no, upłynie nam w oczekiwaniu. Księżyc będzie w Koziorożcu i w znaku Wodnika, więc powoli będziemy się przygotowywać do odpoczynku bardziej niż do prac. Ci, co będą musieli, to no, popracują jeszcze w poniedziałek, ale im bliżej końca tygodnia, tym bardziej leniwa atmosfera. Dlaczego? Ponieważ w piątek zbiera się opozycja na niebie Marsa do Neptuna. To jest taki aspekt no, bardzo nostalgiczny, refleksyjny, towarzyski i ogólnie no, nic się nie chce, kiedy te dwie planety na niebie się ustawią. Więc w tym tygodniu jesteśmy usprawiedliwieni, że naprawdę ten odpoczynek od pracy należy nam się, ponieważ no, nie będziemy i tak zbyt wydajni w tym, co robimy. Natomiast drugim ważnym wydarzeniem pod koniec tygodnia będzie w, w ingres, czyli wkroczenie Jowisza do znaku Barana. Jowisz w tym znaku był dwanaście lat temu i teraz wszystkie barany przez najbliższe trzy miesiące będą korzystać z jego dobroczynnej aury. I jak już w zeszłym tygodniu mówiliśmy, Uran też już do barana wszedł, więc wszystkie barany będą miały szczęśliwe dni przed sobą.
Czyli,
A my tak naprawdę będziemy więcej ryzykować i mieć więcej szczęścia w, w sprawach hazardowych, ale też ogólnie w takim podejmowaniu ryzykownych decyzji.
czyli wszystkie znaki zodiaku powinny być przez cały tydzień bardzo ostrożne i powinny odpoczywać, a barany mogą odważyć się na lekkie ryzyko w niedzielę, tak?
Tak, dokładnie.
A poza baranami jakieś inne ogniste znaki zodiaku, czyli strzelce i lwy, jakim się będzie wiodło, Iza?
Im się będzie wiodło dobrze, aczkolwiek no, w, jako że Mars jest w znaku lwa i jest pod wpływem Neptuna, więc lwy będą takie bardziej przygaszone w tym tygodniu, bardziej na relaks się nastawią i odpoczynek. Natomiast strzelce jak to strzelce, no będzie wszystko będą chciały robić naraz, ale nie pracować. Zdecydowanie znaki ogniste w tym tygodniu sprawy towarzyskie, miłosne i rozrywkowe będą, będą się zajmować tym. A znaki wodne?
Znaki wodne będą w doskonałej kondycji. Dalej, dalej Wenus je wspiera. I powiedziałaś, Iza, straszną rzecz, że lwy będą przygaszone. To jest bardzo zła planetarna wiadomość, bo przygaszony lew, to ja sobie w ogóle nie wyobrażam czegoś takiego. To gehenna musi być, więc drogie lwy, jeżeli coś was przygasi, szukajcie pocieszenia u zodiakalnych raków. One będą miały serce na dłoni. I też skorpiony będą dobrymi pociesz- pocieszycielami, a ryby będą wspaniałymi przyjaciółmi. I rybom moim zdaniem będzie się super wiodło, ponieważ jakby Neptun, który jest opiekunem rybiego znaku zodiaku, będąc w opozycji do Marsa, może sprawić, że ryby całkowicie przez pomyłkę znajdą się akurat w tym miejscu, które jest dla nich sprzyjające. Różne dziwne przygody, tajemnicze zbiegi okoliczności. To wszystko może się rybom przydarzyć. A co u znaków powietrznych będzie się działo?
Znaki powietrzne spokojnie spędzą ten tydzień, będą miały jak zwykle dużo planów wyjazdowych, ale bliźnięta w końcu pojadą nie tam, gdzie planowały, ale będą zadowolone.
Wodniki pewnie <laughs> z uporem będą realizowały swoje plany wyjazdowe, ale też bardzo wiele wodników zostanie w domu i zajmie się swoim hobby. Natomiast wagi no, podejmą decyzję co do spędzenia wolnego weekendu, długiego weekendu. Od, od, będzie to decyzja zale-, zależna od rodziny lub przyjaciół, więc zdajcie się wagi na inne znaki zodiaku w tym tygodniu.
Ale wagi, zdaje się, lubią się zdawać na inne znaki zodiaku.
Dokładnie, to jest, to jest na spokojnie powinny poczekać, tak.
Tak, i na spokojnie. I gdyby wagi nie wiedziały zupełnie, co chcą ze sobą zrobić, to radziłabym zapytać się koziorożca. Koziorożce bardzo zwarte, gotowe w tym tygodniu objąć przewodnictwo nad zodiakalną gromadą, no bo wiadomo, zwykle rządzi lew, ale w tym tygodniu nie wszystko się lwom uda, więc koziorożce będą tą ostoją całego zodiaku. Panny wspaniale się sprawdzą jako przewodnicy wycieczek, kierownicy różnych ważnych projektów w tym tygodniu.
I grillownicy.
Tak, no właśnie, chciałam to powiedzieć, kierownicy projektu pod tytułem Grill ogródkowy.
<laughs>
I oczywiście kto na tym grillu osiągnie najwspanialsze efekty w potrawach i generalnie imprezowych wyczynach, będą to byki, które czeka tydzień uroczy, wspaniały, spokojny. Byki będą korzystały z uroków życia i różne stare kontakty, stare znajomości mogą się w tym tygodniu dla byków objawić ponownie w pełnej krasie. Wszystkim życzymy czego? Spokoju życzymy świętego przez długi weekend.
Spokoju, odpoczynku i nic na siłę w tym tygodniu.
Nic na siłę.